Zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis, zapachniało, zajaśniało. Wiosna, ach to ty! Czas zdjąć mokre palta. Wiosna wdarła się do Polski i jeszcze w tym tygodniu przyniesie nam temperatury sięgające osiemnastu stopni. Na pogodową osiemnastkę zaproszony jest każdy. Ekspres Plus, Rafał Patyra, naprzód, ku wiośnie!
Donald Trump wstrzymał wszelką pomoc militarną dla Ukrainy. Zdaniem ekspertów to element negocjacji umowy o wydobyciu minerałów na Ukrainie. Amerykańskie uzbrojenie dla Kijowa na razie pozostanie w Polsce. Krajowa Administracja Skarbowa uderzyła w podziemie hazardowe w stolicy. Zlikwidowano kilkadziesiąt nielegalnych salonów gier i skonfiskowano setki urządzeń. Przed Szczecińskim Sądem Okręgowym rozpoczął się proces Ukraińca Michajło M. Mężczyzna, zdaniem prokuratury, udusił swoją partnerkę podczas stosunku. Obrona chce całkowitego uniewinnienia Ukraińca. Błyskawiczne powodzie na należącej do Hiszpanii wyspie Gran Canaria. Intensywne opady deszczu zamieniły spokojne dotąd ulice w rwące potoki. Wiele samochodów wpadło do wód Oceanu Atlantyckiego.
Amerykańskie dostawy broni stanęły i nie jadą już na Ukrainę. Znaczna część uzbrojenia tymczasowo pozostanie w Polsce. Decyzja Donalda Trumpa to element twardej politycznej gry. Ma skłonić Kijów do podpisania umowy w sprawie złóż rzadkich minerałów. Czas naprawić sytuację. Chcielibyśmy, aby przyszła współpraca i komunikacja była konstruktywna, napisał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Spośród wszystkich państw to Stany Zjednoczone dostarczyły Ukrainie najwięcej uzbrojenia. Od dzisiaj transporty zostały wstrzymane. Broń, która miała trafić na Ukrainę, a znajdowała się już w Polsce, na razie zostanie w naszym kraju, informuje Bloomberg. Decyzja Donalda Trumpa wywołała poruszenie za wschodnią granicą.
Ну, я сподіваюся, що
Mam nadzieję, że to tymczasowa decyzja i wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję, że damy sobie radę i bez pomocy Trumpa. To nieprawda, że nie możemy nic zrobić.
To smutne. Jakoś sobie z tym poradzimy. Myślę, że mamy silną dyplomację i nie jesteśmy sami na tym świecie.
Decyzja Donalda Trumpa dotyczy wstrzymania, a nie całkowitego zablokowania dostaw sprzętu. Oznacza to, że transporty mogą zostać wznowione, jeśli obie strony porozumieją się.
Powtarzam, jesteśmy wdzięczni Amerykanom, amerykańskiemu narodowi. Jesteśmy gotowi podpisać umowę w sprawie utworzenia funduszu inwestycyjnego, aby rozpocząć współpracę z U S A na absolutnie pragmatycznej podstawie ekonomicznej.
Wstrzymanie dostaw broni ma być może skłonić Kijów do zawarcia umowy gospodarczej ze Stanami Zjednoczonymi. To miałoby zapewnić długofalowe związanie interesów obu państw.
Musimy zawrzeć umowę, ponieważ wiele osób jest zabijanych, które nie powinny być zabijane.
Ukraińcy domagają się między innymi obecności zachodnich żołnierzy na swoich ziemiach po zawarciu ewentualnego pokoju.
Wielka Brytania będzie odgrywać wiodącą rolę i w razie potrzeby wspólnie z innymi państwami zapewni obecność żołnierzy na lądzie i wsparcie z powietrza. To dobrze, że Europa wykonuje ciężką pracę, aby wspierać pokój na naszym kontynencie. Jednak aby odnieść sukces, wysiłki te muszą mieć również silne poparcie U S A.
Wszystkie siły polityczne w Polsce wykluczają możliwość wysłania naszych żołnierzy na Ukrainę.
Wielka akcja Krajowej Administracji Skarbowej w Warszawie. Zlikwidowano kilkadziesiąt nielegalnych salonów gier i zabezpieczono setki automatów. To nie była łatwa operacja. W jednym z nielegalnych lokali młody mężczyzna zaatakował funkcjonariusza.
Akcja przygotowywana była od tygodni. Włączono do niej blisko dwieście pięćdziesięciu pracowników z oddziałów w Mazowieckiem, Warmińsko-Mazurskiem, Małopolskiem i Śląskiem. W sumie zlikwidowano pięćdziesiąt sześć nielegalnych salonów gier. Zabezpieczono dwieście osiemdziesiąt automatów i ponad czterysta tysięcy złotych w gotówce. czterdziestu pięciu osobom przedstawiono zarzuty urządzania nielegalnych gier hazardowych. W jednym z lokali doszło do napaści na funkcjonariusza Krajowej Administracji Skarbowej. siedemnastoletni mężczyzna został zatrzymany pod zarzutem naruszenia nietykalności cielesnej. Grozi mu kara grzywny, a nawet pozbawienia wolności do lat trzech. Bezmyślność, przekroczenie dozwolonej prędkości i jazda bez uprawnień. W Zawierciu w Śląskiem kierujący tym pojazdem stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w drzewo. Przybyli na miejsce wypadku policjanci wyczuli woń alkoholu od prowadzącego pojazd trzydziestoczteroletniego mężczyzny. To, czy faktycznie był pod wpływem, wykaże badanie krwi. Na pewno nietrzeźwy był jego kolega, pasażer. czterdziestosześciolatek miał ponad promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Mężczyźni trafili do szpitala. Okoliczności tego zdarzenia wyjaśni policyjne śledztwo. Przed sądem apelacyjnym w Szczecinie ruszył proces obywatela Ukrainy Mikhailo M. Według prokuratury mężczyzna udusił swoją partnerkę w czasie stosunku. Do tego stanowiska przychylił się sąd okręgowy i skazał go na trzynaście i pół roku więzienia. Uzasadniono, że ten, kładąc rękę na szyi kobiety, zakładał jej ewentualny zgon. Obrońcy Ukraińca żądają jednak całkowitego uniewinnienia. Według nich kobieta zmarła wskutek przyjmowanych leków, mieszając je z alkoholem, czego nie wyjaśnił sąd pierwszej instancji. Do tego skazany tego feralnego dnia pierwszy raz zobaczył swoją partnerkę i nie wiedział o jej chorobie. Na prawomocny wyrok obywatel Ukrainy czeka już od trzech lat w areszcie.
W dalszej części Ekspresu Plus nie zabraknie plusowych temperatur. Udało nam się wejść w posiadanie tajnych planów pani wiosny i niejednego te plany zwalą z nóg. Zdradzimy także, jak utrzymać wysokie tempo na emeryturze. Pędzimy do przodu.
Japonia walczy z największym od trzech dekad pożarem. Dramat rozgrywa się w okolicy miasta Ofunato w północno-wschodniej części kraju. W akcji bierze udział już ponad dwa tysiące strażaków. Takie zawody mogą oznaczać tylko jedno. Będzie ekstremalnie. Kolarze tym razem rywalizowali w ciasnych i krętych uliczkach chilijskiego miasta Valparaiso.
Wiosna tuż, tuż. Warto zadbać więc o formę. Co jeść i jak ćwiczyć, by poczuć się jak młody Bóg? Odpowiedzi na te pytania zbierał dla Państwa nasz reporter.
I przeżył. Największy od dziesięcioleci pożar w północno-wschodniej Japonii. Ogień strawił ponad dwa tysiące hektarów lasów i zabudowań. Konieczna była ewakuacja mieszkańców. Przyczyną pożaru miał być brak deszczu w regionie.
To nie wulkan ani kadry z filmu katastroficznego. Japonia walczy z rozległym pożarem w rejonie miasta Ofunato w prowincji Iwate. Zginęła jedna osoba, a co najmniej osiemdziesiąt cztery domy zostały spalone. Gaszenie ognia sprawia trudności strażakom. Od kilku tygodni w regionie nie pada, a w dodatku utrzymuje się silny wiatr. Śmigłowce gaśnicze wsparły działania służb. Z pomocą specjalnego kosza spuszczono wodę z wysokości. Japońska Agencja Leśna podała, że rozmiarem ogień przekroczył rekordowy pożar z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Turystyczny raj nawiedziła powódź. Intensywne opady deszczu przeszły przez hiszpańską Gran Canarię, leżącą u zachodnich wybrzeży Afryki. Na ulicach pojawiły się rwące potoki, które wprost zmyły zaparkowane samochody. Część pojazdów wpadła do morza. Najbardziej ucierpiała gmina Telde. Wprowadzono stan alarmowy. Gwałtowne deszcze przyczyniły się również do osuwisk. Hiszpańskie władze apelują, by mieszkańcy pozostali w domach.
Temperaturka się zgadza, słoneczko jest, znaczy zbliża się wiosna. Sprzyjającą aurę warto wykorzystać. Mateusz Nowak poczuł zew natury i postanowił na dobre przygotować ciało do sezonu. Bo do wakacji, no, jakby nie spojrzeć, coraz bliżej.
Wiosnę czuć już niemal na każdym kroku, aż chce się wyjść i pooddychać nieco świeżym powietrzem, a przy okazji co nieco zrzucić. Wczoraj pograłem w tenisa, dzisiaj trochę pobiegam, a jak się uda, to może i więcej, bo przecież forma na wiosnę i lato sama się nie zrobi. Zaczynamy od delikatnego rozbiegania, żeby zrzucić zimową rdzę. Potem czas na kilka ćwiczeń na plenerowej siłowni. A na koniec moja ukochana koszykówka. Trening zrobiony. Można z czystym sumieniem wracać do pracy. A tu już luz, bo przecież nie można się przemęczyć.
Sport jak najbardziej, ale trzeba to robić rozsądnie, no i też jakby liczyć siły na zamiary, czyli dla, do każdego podchodzimy indywidualnie, każdy też powinien indywidualnie podejść do tego, jak, jaki rodzaj w ogóle aktywności fizycznej uprawiać.
O dziwo eksperci wskazują, że równie ważny co trening jest odpoczynek. Bez odpowiedniej regeneracji ani rusz.
Podobno wcale nie trzeba trenować nie wiadomo jak intensywnie. Ważniejsza jest regularność i nie muszą być to sporty wyczynowe, przekonują amerykańscy specjaliści.
Is was an ad campaign launched in the nineteen sixties that has somehow had had uh, some significant staying power despite not really being based in any true science.
Spacerowanie to świetna forma aktywności, nie wymaga żadnego sprzętu, jedynie wygodnych butów. Już pół godziny energicznego spaceru dziennie przyniesie naszemu organizmowi wymierne korzyści.
What we know now.
Jakie? Ano obniża ryzyko chorób serca, nadciśnienia, demencji, depresji, a nawet nowotworów. Jest dobry dla kości, pomaga schudnąć i lepiej spać. No dobra, trening treningiem, ale bez odpowiedniej diety to o wymarzonej sylwetce możemy tylko pomarzyć. Co zatem powinniśmy jeść?
Owoce i warzywa, które w okresie zimowym no jednak są w okrojonej ilości, a tutaj możemy ich więcej dodać do swojej codziennej diety. Zwiększamy ilość błonnika, cennego błonnika, o którym jak wiemy ma niebagatelny wpływ na nasze zdrowie, na przykład jeżeli chcemy zredukować masę ciała po zimowym śnie.
Pewnie, że chcemy. Czyli przepis na wakacyjną formę mamy. A może tak, aż strach pomyśleć, trzymać formę po prostu przez cały rok? To pierwsza gra w tym roku?
E, nie, nie pierwsza.
To kiedy pan już grał?
O, chyba cały czas gram. To nie pamiętam, kiedy zacząłem.
Czyli faktycznie jest tak, że przez zimę też pan formę trzyma?
Staram się.
Brzmi jak plan, ale to już na przyszły rok. Wtedy na pewno będziemy fit i nic na wakacje nie trzeba będzie zrzucać. Prawda?
Prawda, prawda. Można usiąść. Traviata, jedna z najbardziej znanych oper Giuseppe Verdiego, ponownie w operze na Zamku w Szczecinie. Piękne kostiumy, unikalna muzyka, zapierające dech w piersiach dekoracje to najważniejsze atuty tego spektaklu. Jego twórcy, pisząc scenariusz, inspirowali się Damą kameliową Aleksandra Dumas.
Traviata, przygotowana przez zespół opery na Zamku w Szczecinie, przenosi widza w świat współczesnego blichtru. Liczą się tam przede wszystkim pieniądze, nowe trendy i relacje biznesowe. Główna bohaterka Violeta zrobi wszystko, by odnieść sukces i znaleźć się w centrum zainteresowania ludzi z wyższych sfer. Spektakl można obejrzeć od piętnastego do szesnastego marca. sto dwadzieścia Rap Fest w Łodzi to muzyczne wydarzenie, które łączy i miksuje różne dźwięki, wychodząc poza wszelkie ramy, a organizowana w tym roku trzecia edycja festiwalu będzie zupełnie inna niż dotychczasowe. Tym razem zaproszeni artyści wykonają utwory z najlepszych płyt w swoim portfolio. Na scenie w łódzkiej Atlas Arenie wystąpią legendy polskiego hip-hopu, między innymi Paktofonika, Eldo, P Z, T D, Wienio i Fenomen. Festiwal odbędzie się dwudziestego szóstego kwietnia.
Cześć, jestem Oskar. Oskar!
Morze, plaża i do rozwiązania zagadka kryminalna. Oskar, Patka i Złoto Bałtyku to propozycja filmowa dla najmłodszych widzów. Główni bohaterowie Oskar i Patka wyruszają w podróż nad Bałtyk, by odnaleźć zaginiony skarb. Ale wszystko komplikuje niespodziewane zaginięcie Patki. Dziewczynka znika bez śladu, a to wywołuje lawinę skomplikowanych sytuacji. Co kryje nadmorska tajemnica? Nie zdradzimy. Wyniki śledztwa poznamy w piątek. Wtedy film trafi do kin.
Znalazłem mapę skarbu.
Nie ukrywa się byle czego.
Ochraniacze włóż! W najbliższych dniach czeka nas uderzenie. Uderzenie ciepła. W sobotę termometry pokażą nawet osiemnaście stopni. Padać nie powinno. Czwartek zapowiada się słonecznie i wyjątkowo ciepło. Na Śląsku temperatury poszybują do siedemnastu stopni. Mieszkańcy zachodnich i południowych regionów mogą liczyć na bezchmurne niebo. W piątek równie ciepło i pogodnie. Najwyższą temperaturę zanotujemy na południu Polski siedemnaście stopni. Na przeważającym obszarze kraju zachmurzenie umiarkowane, na zachodzie małe. W sobotę przybędzie chmur, ale w żadnym z regionów padać nie powinno. Najwięcej słońca zaświeci na południowym zachodzie. Termometry pokażą aż osiemnaście stopni na Podkarpaciu. Z taką pogodą chce się żyć. Serena Williams, jak przystało na legendę kobiecego tenisa, głodem raczej nie przymiera. Za to z nudów mogłaby umrzeć. Dlatego wstała z kanapy i postanowiła spróbować sił w biznesie. Sportowym oczywiście. Została współwłaścicielką koszykarskiego zespołu kobiet Toronto Tempo.
dwudziestotrzykrotna mistrzyni wielkoszlemowa oficjalnie dołączyła do grupy właścicieli klubu na czele z miliarderem Larrym Tannenbaumem. Jak sama przekazała, zależy jej na pokazaniu prawdziwej wartości i potencjału koszykarek. czterdziestoczterolatka niejednokrotnie podkreślała, że sporty kobiece to niesamowita okazja inwestycyjna. Serena Williams ma odgrywać kluczową rolę w działaniach marketingowych i w projektowaniu koszulek. Toronto Tempo zadebiutuje w kobiecej N B A w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i będzie pierwszym kanadyjskim zespołem występującym w tej lidze. Uwaga! Radość zarezerwowana tylko dla tego najlepszego. Nowe przepisy w kolarstwie zbierają pierwsze żniwa. Finisz wyścigu w Belgii z pozoru jak każdy inny. Zacięta walka peletonu i zwycięstwo o centymetry Jaspera Philipsena. W tle można jednak dostrzec Kadena Grouvesa, cieszącego się z triumfu swojego kolegi z drużyny. I to był błąd. Od tego sezonu zabronione jest świętowanie zwycięstw przez zawodników, którzy miną linię mety na pozycjach dalszych niż pierwsze. Brzmi komicznie, ale właśnie tak jest. Australijczyk został ukarany grzywną finansową i przesunięciem z dziesiątej na pięćdziesiątą siódmą lokatę. A na koniec rywalizacja kolarzy w zgoła odmiennym wydaniu. W Valparaiso w Chile odbyły się zawody Pucharu Świata Red Bull Urban Downhill. Cytując klasyka, tutaj trzeba być ostrożnym jak łasica i czujnym jak gajowy, w dodatku szybkim jak błyskawica. Kręte drogi, ciasne uliczki, strome schody, ale to żadna przeszkoda dla odważnych śmiałków. Wśród nich najlepszy okazał się Czech Tomasz Slavik, który sięgnął po czwarty tytuł w karierze.
Przedstawiciel władzy powinien być człowiekiem czynu. No, tylko taki poradzi sobie z wyzwaniami, odważnie weźmie się za bary z rzeczywistością, będzie miał odwagę zmieniać świat na lepsze. Kłopoty pojawiają się wtedy, gdy tego czynu jest aż za dużo, a kipiąca energia znajduje ujście nie tam, gdzie powinna. Na przykład na drodze, tak jak w przypadku sołtysa Kątów Rybackich.
Co wyście powariowali? Czy wy jesteście normalni? Człowieku, nie potrafisz jeździć, to wsiadaj i jedź, kobieto, za kierownicą. My żeśmy was nagrali w jedną i w drugą stronę. Zacznijcie się leczyć i nauczcie się jeździć. Nagrałam, jedziemy. Jadę na komisariat. Masakra. Myślisz, że masz samochód, to ci wszystko wolno? Na komisariat proszę.
Bijący sołtys został zatrzymany przez policję, już zrezygnował zresztą z funkcji. Gmina Sztutowo podjęła działania rozpoczynające procedurę wyłonienia nowego sołtysa, czyli krótko mówiąc, sołtys kątów rybackich trafi teraz do kąta i oby pozostał tam przez dłuższy czas. O dziewiętnastej na drogę bezpieczną, bo bez sołtysa, wyjedzie program Dzisiaj. Co będzie wiózł?
Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik nie przyszli na posiedzenie nielegalnej komisji Magdaleny Sroki. Roman Giertych i afera Polnord. Sejm zablokował transmisję z posiedzenia. Kampania Rafała Trzaskowskiego i puste obietnice dla Podkarpacia.
Na dzisiaj zaprasza Danuta Holecka. Ekspres dziękuję za wspólną podróż i mówi do jutra. Do zobaczenia.